Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj spróbujemy sobie odpowiedzieć na trzy pytania, które pojawiły się na egzaminie z zakresu drugiego. Był to egzamin ustny. No i są to pytania, które osoby zdające po prostu zapamiętały i podzieliły się tą wiedzą w internecie. Pierwsze pytanie, kiedy można wykonać podział na terenach rolnych zgodnie z ustawą o gospodarce nieruchomościami? Jeszcze taka uwaga, oczywiście wszystkie te pytania w formie tekstowej macie na mojej stronie internetowej, link jak zawsze w opisie. No i przechodzimy do tego pierwszego pytania. Kiedy można wykonać podział na terenach rolnych zgodnie z ustawą o gospodarce nieruchomościami? No i odpowiedź znajdziemy oczywiście w ustawie o gospodarce nieruchomościami w artykule 92.1 czytamy: przepisów niniejszego rozdziału nie stosuje się do nieruchomości położonych na obszarach przeznaczonych w planach miejscowych na cele rolne i leśne, a w przypadku braku planu miejscowego do nieruchomości wykorzystywanych na cele rolne i leśne. I tu ważna sprawa, chyba że dokonanie podziału spowodowałoby konieczność wydzielenia nowych dróg, nie będących niezbędnymi drogami dojazdowymi do nieruchomości wchodzących w skład gospodarstw rolnych, albo spowodowałoby wydzielenie działek gruntów o powierzchni mniejszej niż 30 arów. I artykuł 93, punkt 2a, też tutaj istotny punkt. Podział nieruchomości położonych na obszarach przeznaczonych w planach miejscowych na cele rolne i leśne, a w przypadku braku planu miejscowego wykorzystywanych na cele rolne i leśne, powodujące wydzielenie działek gruntu o powierzchni mniejszej niż 30 arów, jest dopuszczalny pod warunkiem, że działka ta zostanie przeznaczona na powiększenie sąsiedniej nieruchomości lub dokonana zostanie regulacja granic między sąsiednimi nieruchomościami. No i dalej tutaj czytamy, że w decyzji zatwierdzającej podział nieruchomości określa się termin na przeniesienie praw do wydzielonych działek gruntu, który nie może być dłuższy niż 6 miesięcy od dnia, w którym decyzja zatwierdzająca podział nieruchomości stała się ostateczna. Przepisu nie stosuje się w przypadku podziałów nieruchomości, o których mowa w artykule 95. Do tego za chwilę dojdziemy, tego artykułu 95. I tutaj jeszcze mamy punkt 3a. Warunki, o których mowa w ustępie 2a dotyczącego wydzielenia działki gruntu o powierzchni mniejszej niż 30 arów nie stosuje się do działek gruntu projektowanych do wydzielenia pod drogi wewnętrzne. A więc tak podsumowując, no to działki rolne na podstawie ustawy o gospodarce nieruchomościami można wydzielić na poszerzenie sąsiedniej nieruchomości lub jeśli wykonamy regulację granic między sąsiednimi nieruchomościami oraz pod drogi wewnętrzne. I tutaj mamy jeszcze ten artykuł 95, niezależnie od ustaleń miejscowego, planu miejscowego, a w przypadku braku planu, niezależnie od decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu, podział nieruchomości może nastąpić w celu. No i tutaj mamy wymienione te wszystkie punkty właśnie z artykułu 95, kiedy właśnie podział może nastąpić niezależnie od ustaleń planu miejscowego, więc też na terenach rolnych. Więc też myślę, że pasowałoby o tym wspomnieć, jeśli by ktoś dostał właśnie takie pytanie na egzaminie. Ok, i to by była odpowiedź na to pytanie właśnie odnośnie podziałów. Przechodzimy do pytania drugiego. Tutaj na stronie w pytaniach ustnych mamy kiedy o rozgraniczeniu decyduje sąd? I w tym pytaniu odpowiedź znajdziemy w ustawie Prawo geodezyjne i kartograficzne, które mówi właśnie o rozgraniczeniach. W artykule 33.1 czytamy: wójt, burmistrz, prezydent miasta wydaje decyzję o rozgraniczeniu nieruchomości, jeżeli zainteresowani właściciele nieruchomości nie zawarli ugody, a ustalenie przebiegu granicy nastąpiło na podstawie zebranych dowodów lub zgodnego oświadczenia stron. I tutaj punkt trzeci. Tutaj ważny w tym przypadku: strona niezadowolona z ustalenia przebiegu granicy może żądać w terminie 14 dni od dnia doręczenia jej decyzji w tej sprawie przekazania sprawy sądowi. Więc tu mamy pierwszy taki przypadek. Następnie w artykule 34.1 czytamy: jeżeli w razie sporu co do przebiegu linii granicznych nie dojdzie do zawarcia ugody lub nie ma podstaw do wydania decyzji, o której mowa w artykule 33 ust. 1, upoważniony geodeta tymczasowo utrwala punkty graniczne według ostatniego stanu spokojnego posiadania dokumentów i wskazań stron, oznacza je na szkicu granicznym, sporządza opinię, całość dokumentacji przekazuje właściwemu wójtowi, burmistrzowi albo prezydentowi miasta i organ, o którym mowa w ustępie pierwszym, umarza postępowanie administracyjne i przekazuje sprawę z urzędu do rozpatrzenia sądowi. Sąd rozpatruje sprawy o rozgraniczenie nieruchomości w trybie postępowania nieprocesowego. I tutaj mamy drugi przypadek opisany i trzeci przypadek mamy w artykule 63.
Sąd, przed którym toczy się sprawa o własność lub o wydanie nieruchomości albo jej części, jest właściwy również do przeprowadzenia rozgraniczenia, jeżeli ustalenie przebiegu granic jest potrzebne do rozstrzygnięcia rozpatrywanej sprawy. W tym przypadku sąd w orzeczeniu zamieszcza również rozstrzygnięcie o rozgraniczeniu nieruchomości. No i tu myślę, że mielibyśmy odpowiedź właśnie na to pytanie i przechodzimy do pytania trzeciego, ostatniego w tym filmie. Sposób ustalenia linii brzegu. I sposoby ustalenia linii brzegu zawiera właśnie ustawa Prawo wodne, artykuł 220.1 i w artykule tym czytamy: linie brzegu dla cieków naturalnych, jezior oraz innych naturalnych zbiorników wodnych stanowi krawędź brzegu lub linia stałego porostu traw albo linia, którą ustala się według średniego stanu wody z okresu co najmniej ostatnich 10 lat. Punkt drugi. Jeżeli krawędź brzegu jest wyraźna, linia brzegu biegnie tą krawędzią. Tutaj jeżeli krawędź brzegu nie jest wyraźna, ważne, linia brzegu biegnie granicą stałego porostu traw, a jeżeli granica stałego porostu traw leży powyżej stanu wody, o którym mowa w ustępie 1, linią przecięcia się zwierciadła wody przy tym stanie z gruntem przyległym. I punkt 4. Jeżeli brzegi wód są uregulowane, linia brzegu biegnie linią łączącą zewnętrzne krawędzie budowli regulacyjnych, a przy plantacjach wikliny na terenach uzyskanych w wyniku regulacji granicą plantacji od strony lądu. I tak to jest opisane w artykule 220 ustawy Prawo wodne. No i myślę, że o to mogło chodzić autorowi tego pytania. Ok, to na dzisiaj tyle. Te trzy pytania opracowane w ten sposób. Jakbyście mieli jakieś uwagi, dajcie znać w komentarzach. Zasubskrybujcie kanał, będzie to dla mnie motywacja do nagrywania kolejnych filmów. A tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!